Siemanko, z strony Samry, dzisiaj chcę wam pokazać prezentację dwóch moich skinów. Jestem na pierwszym z moich ników. Bodajże premium. Dodałem sobie do tego premium i już. O, mam Minecraft Premium. Dobra. Za chwileczkę zobaczymy drugi nick. Nick premium, do którego też sobie dodałem. Widzicie, idziemy w tył. Tutaj nie pokażę, co to jest. Proste. To, dobra. Pokażę wam jeszcze mój skin z tyłu. To tak wygląda. Dobra. Widzimy się po pauzie. Ogólnie to nie jest pauza, tylko daję ściemniony ekran, po prostu, żeby nie było widać, jak załączam Minecrafta. Ulatnia się jasno. Multi online no problem detected. Multiplayer online no problem detected. Tak, tak. Detected. Pokażę wam ten napis. Przeczytajcie sobie. Online. Multiplayer online no problem detect. Dobra, widzicie, już mamy załączonego Minecrafta. Teraz wam pokażę.
Dobra. A tak jest z tyłu. Plus kanajka. Dobra. Tak to wygląda. Dobra. Trzymajcie się, hej, na razie.